Siema, z tej strony Amek. Chcę was zaprosić do meczu numer dwa. Niestety num- meczu numer trzy nie będzie z tego powodu, że przeciwnicy dali forfeita. No, zdarza się. Pamiętajcie, żeby wbić na streama e, do prefiq'a, który będzie komentować mecze jutro o godzinie osiemnastej.
Uważaj. Chłop nie ma boosta. Ani jeden, ani drugi.
Dobra, to puszczam jak coś.
Dobra. Mama, mam.
Mhm, ja wezmę z tylko setę, dawaj.
Spocone jajucha, kurwa.
Git.
Brawo.
Pójdzie. <laughs> Dawaj, prawo. No, ja pierdolę, myślałem, że to trafi.
O kurwa. Nie mam, nie? Ja się wyjebałem.
O kurde.
Uff! Ale przedłużenie.
No to ja nie mam busa. Nie mam jak tego wziąć. Dawaj.
Łatwo pójdzie. Chuj, chłop już wie, że przepierdolił.
Aż mi się tak szczerze ich nudno zrobiło moja.
No. Ale jebać ich. <laughs> Czekaj, to idzie na YouTube.
No, spokojnie.
<laughs> Kurwa.
U Dawaj w lewo.
<laughs> Ja jestem toksyczny.
Kurwa, dam, dam uwaga, jeśli, jeśli nie chcesz słuchać toksycznego nerda.
Aha.
A, no co?
Dzięki.
No co? Go.
Jeżeli toksyczne osoby ci przeszkadzają, lepiej wyłącz ten film na sam początku. O, to możesz zamazać, możesz zamazać ekran i mój ten dać, tak jak to przed chwilą powiedziałem.
No, a ty nie wchódź. No, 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 no bad. Ale my nie mamy gadać o wstępie do filmu, tylko mamy gadać o grze. Fake.
Tak. Kurwa, mi piłka się skozłowała, widziałeś to, nie?
No. O kurwa. Żeś to, to uderzył.
Nie wiem. Mam.
Mam to? Dawaj.
Masz?
Tak. Ajaj.
Dobra, ja się cofnę. Dobra, fejkuję. Masz to?
Mam, mam, mam.
Hm. Daj. Mhm.
Lewo.
Mhm. Dawaj. To mi trafi, trafi to. Jestem ramka jak coś. Moja? O kurde. Żeś mi się to zacynzolił. Nice. Nice. W sensie?
Fejkuj to. O! Fejki do lewej.
Dobra. Do ciebie.
Mhm.
No!
Nie mogę, kurwa, nie mogę.
Wiesz co, nerdzik? Jaki ty słaby jesteś, jaki ty beznadziejny.
No.
Od uninstall, uninstall, uninstall po prostu, uninstall, taki toksyczny jesteś.
Kurwa, słaby. Nie moja wina.
Że ja cię stoksykuję za karę. Daj, prawo.
Druga? A. Druga.
Nie.
Solo.
Ale beznadziejny jestem w tą grę.
Nie dawaj im tak specjalnie, tylko wiesz.
No.
Kurwa.
<laughs> Dawaj lewo.
Nice. Up jestem.
O, no i git. <laughs> Nie, no to jest tak naprawdę już.
Lewo.
To jest tak naprawdę sobie robienie klipków. Myślałem, że będę mieć tego reseta, ale coś nie wyszło. Dawaj.
O kurwa. Ty leć, leć do mnie.
Dobra, Barcelona, Barcelona będzie.
No. Teraz leć normalnie, ja udam, że fejkujesz.
Moja?
No. Up jestem.
Tu.
Kurwa, tysiąc punktów.
Hmm. Daj prawo.
Prawo?
Mhm.
Prawo in front od razu.
Dobra.
O kurwa. Dawaj in fronta zajeb.
O kurwa, no to żebym zajebał.
Przecież jak prefix to zobaczy, to jebnie. Follow będę. Patrz, jeszcze na zero sekund gol.
No chyba się skupciałeś trochę.
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, dostałem.
Dawaj, jeszcze. Dawaj, lecimy.
To jest in. Heh.
Jest i on.
Musiałem.
Aha.
Bo coś mi się zbagowało i nie, nie mogłem odkliknąć tego. O. Fajny lag był swoją drogą. Daj.
Mam.
Mhm.
Corner read. O kurwa.
Żeś kor...
Dawaj, mają pena.
Hmm. Zdarza się.
Dobra, na drugą dam.
O, ty śmietniku! No i nie zdemował, no. A, ale, ale jesteś śmieciem jesteś, wiesz.
No i chuj.
O kurde.
Dobra, skończ płakać, kurwa.
Aha. Zrobię ci, zrobię ci dramę na YouTubie, jaki ty toksyczny nie jesteś. Kurde.
Nie mam jej.
Kurwa, nie musisz mówić w takich detalach.
<laughs> Fake, fake, fake!
<laughs> Dawaj, fake. No.
Prawo. O kurwa. Dawaj, dawaj, prawo.
Ja to wybronię. Jednak nie. Hej.
Corner read. Dla widza.
Tak jest. Nie guminka to.
<laughs> Follow.
Moja, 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 moja.
Mam, mam, mam. Kurwa.
Dawaj.
Stary, bez boosta, pa.
O kurde, nie spodziewałem się aż takiego fliczka.
Ja też się nie spodziewałem.
Dobra.
Fake. Aha. Dawaj, we dwójkę wyskakujemy.
O, to ci... Podam ci do mida.
O kurwa.
Ale zajebisty pas.
Zajebał mi boosta, chuj.
O, o! Prawie.
Opuściło ci grupę, stary.
O, zdarza się.
No tu musimy zrobić siedem jeden.
Kurde, prawie.
Dobra, ja jestem po drugiej stronie.
Źle, źle mi flika zrobiło.
Dawaj.
No, mi to albo poda, albo się wleje. Do ciebie będzie.
Mid.
X D.
Już myślałem.
Tu, tu, tu.
Lewo?
Tak.
Masz. Piękna. Ładnego dał tego.
Prawie to wybronił tak.
Lewo.
Ale się trochę późno powiedział.
Mam.
Za późno trochę. O kur...
I chuj.
No i dostałem jeszcze <laughs> laga, przez którego nie wiedziałem, co się aktualnie dzieje na ekranie.
Środek będę.
Nie wiem jak, bo nie mam boosta. Kurde. Kurde, lobnął nas. Dawaj. Hmm.
E, kurwa! Nie działa mi pad. Ej, kurwa, pad mi nie działa, halo.
No dobrze.
O! Działa. No, nie działa. O, działa.
O!
Czaisz to, wybroniłem to, kurwa.
Działa.
Wybroniłem to nie mając, kurwa.
No właśnie widziałem, widziałem, że się w ogóle nie ruszałeś, jeszcze na dachu stałeś.
Tak to jest, jak nagle pad ci się rozłącza, nie?
Oj, uwierz, że wiem, co to znaczy. No bo my im Brazylii nie strzelimy.
Dawaj, jeszcze dwie. Jeszcze dwie.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, strzelimy, pa, mam to. Mam to, patrz.
Dobra, ja mam to, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Bump.
Kurde.
Dawaj, Brazylię, kurwa, stary. To jest wstyd.
Bez kitu. Niedobrze.
Mam, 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 mam.
Dobra, dobra, full focus.
Dawaj, twoja. Mam?
Dobra. No nie, o, dawaj, tu mid, szybko, fast. Dobra, jeszcze kick-off goal, jeszcze kick-off goal jest. No ja robię f- na tego, na follow. Nie!
Kurwa.
Nie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. Przepraszam, że nie będzie tego trzeciego meczu, ale to nie z mojej winy, tylko z winy przeciwników. Coś tam pisali, że jeden ma problem i nie może ogólnie coś tam zrobić. Szkoda trochę, bo chciałbym na nich zagrać, no ale co? Macie za to te dwa filmy. Jutro e, będzie turniej, więc w niedzielę najprawdopodobniej pojawią się następne filmy z tego turnieju. I co? Ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam was do następnych filmów i do innych filmów. I co? Do zobaczenia na Twitchu prefiq'a.